Aby wykonać ćwiczenia w darmowym programie z pakietu Libre Office, wchodzimy pod odpowiedni adres producenta, pobieramy wersję 6.4.2 i za chwilę pojawi nam się w lewym dolnym narożniku ekranu informacja o pobieraniu pliku. W przeglądarce Google Chrome jest to właśnie w lewym dolnym narożniku okna programu. Trzeba troszeczkę odczekać, bo plik programu, plik instalatora Libre Office jest dosyć spory, ale kiedy już się ściągnie, wybieramy opcję Pokaż w folderze i będziemy mogli przystąpić do instalowania naszego programu. Kliknięcie w ikonkę pakietu instalatora spowoduje rozpoczęcie procesu instalacji. Wystarczy uważnie czytać komunikaty w okienku kreatora instalacji. Najlepiej wybrać instalację typową z domyślnymi ustawieniami. Taka instalacja w zależności od tego, jak szybki mamy komputer, może trwać krócej albo dłużej. Trzeba uzbroić się czasem w cierpliwość. Po zainstalowaniu takiego programu będziemy mogli skorzystać z edytora tekstu, z arkusza kalkulacyjnego, z programu do tworzenia prezentacji i jeszcze paru innych drobniejszych komponentów. Niekoniecznie więc musimy się zaopatrywać w produkty pakietu Microsoft Office, aby wykonać nasze ćwiczenia czy zadania. Jeszcze chwilkę to potrwa. Po kliknięciu przycisku Zakończ będziemy mogli już korzystać z programów pakietu Libre Office.